Słuchajcie, pierwsza połowa niesamowita, coś niesamowitego. Prowadzimy z Izraelem, uwaga, trzydzieści siedem do dwudziestu sześciu. Posłuchajcie, bo poszedłem do kibiców, posłuchajcie, co nasi ukochani, najlepsi kibice na świecie powiedzieli o tych pierwszych dwóch kwartach.
Właśnie jesteśmy po pierwszej połowie spotkania Polska-Izrael. Niesamowite emocje na trybunach, świetna dyspozycja chłopaków na boisku, niesamowity dzisiaj Dominik Olejniczak, piękne zbiórki, zwłaszcza w ataku, osiem punktów i, i lecimy dalej. I tylko po zwycięstwu, tak ma być. I cały Spodek odlatuje, calutki. Pozdrawiam.
Emocji było wiele!
Bardzo nam się podobało, jest świetna walka, są emocje na trybunach i przede wszystkim na parkiecie.
Komentarz po pierwszej połowie. Widać, że twardo w obronie. Każdy walczył. Znowu jesteśmy drużyną jak w meczu ze Słowenią. Trójka może aż tak nie siedzi. Po ilości punktów widać, że Jordan Lloyd to jest po prostu strzał w dziesiątkę, lider zespołu. Dzisiaj czekamy, aż reszta zawodników, tak jak Przemek Żołnierewski, zacznie grać jak w meczu ze Słowenią. Eee, co jeszcze? Andrzej Pluta, Olek Balcerowski, czekamy. No Mateusz Ponitka w swoim stylu, liczę, że w drugiej połowie odpali, ale sukcesem do zwycięstwa będzie zespołowość i silna gra w obronie, silna gra na desce.